O, tak sobie położę. A, jestem bez okularów. Nie chcę mi się okularów zakładać teraz w tej chwili. Nie wiem, czy to się utrzyma. A, widzicie, tak to jest, kiedy się nagrywa nieprofesjonalnie. Nie patrząc na jakieś tam szczegóły. Po prostu tak o, z głupia frant. Jestem w świerkowym siedlisku w Stawkach, jak już powiedziałem. Siedzimy sobie w takim domku tutaj. Później wam pokażę. Domek nazywa się Miętowy. Jak widzicie, z miętowego kubka piję również kawę. O, cześć. I tak jak mówię, o niczym nie myślę. Jest cudownie. siedemnaście stopni na dworze. Jest naprawdę ciepło. Tu nie ma wiatru. Mimo że jest pole otwarte, to tak jak tutaj widzicie, nie ma wiatru. Niesamowite wrażenie. Cisza, spokój. Tam co jakiś czas się odezwie gęś, może kura jakaś. Nie wiem, czy gdzieś tutaj jakiegoś ptaka słyszę. Nie wiem, co to jest, nie znam się na tym. Także dla mnie, ja się znam, że ptak to wróbel i wrona, tak, ewentualnie sroka. Jestem kompletnym ignorantem i, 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 i po prostu nie znam się na tym. Nigdy się jakoś nie chciało. A szkoda zaznajomić z naszą, z naszymi ptasimi braćmi. Tam jakbyśmy poszli w tamtym kierunku, tam jak pokazuje teraz kamera, tam jest jezioro Mamry. Piękne, wczoraj żeśmy byli. Oglądaliśmy sobie, jak pływają łódki, jak kąpią się dzieci, bo było wczoraj trzydzieści stopni w słońcu. O siedemnastej godzinie było trzydzieści stopni w słońcu tutaj. Jak y, dzieci z okolic skorzystają jeszcze z ostatnich, można powiedzieć, wakacyjnych promieni słońca, bo to już szkoła przecież się zaczęła i kąpią się. Fantastyczne. Mam nadzieję, że my też nam się uda nogi zamoczyć. Aczkolwiek plany są dzisiaj takie, że w ogóle plany na pobyt tutaj są takie, że chcemy jak najwięcej w okolicy zobaczyć. Nie chcemy leżeć i, i, i kąpać się i nic nie robić. Plan jest inny. Przyjechaliśmy na Mazury, żeby zwiedzić to piękne miejsce. Naprawdę jest piękne. Wczoraj żeśmy jechali prawie osiem godzin samochodem z przerwami. Przepiękne widoki. Kaszuby, rejon mazurski jest niesamowite.
Yy, aczkolwiek dziwiło mnie, że w pewnym momencie żeśmy jechali yy, przez wioski i była kompletna cisza. Nikogo. W pewnym momencie zauważyłem, z Degą rozmawiałem, Dega mi zadała pytanie, jak długo jedziemy już. Ja spojrzałem na nawigację, to było ponad osiemdziesiąt kilometrów jazdy już. I ja sobie liczyłem. Słuchajcie, minęło nas dziesięć samochodów. Droga pusta. Nikogo. Niesamowite wrażenie. Dega powiedziała, że sobie jest w stanie wyobrazić, jakby to wyglądało, gdyby był nastąpiła jakaś apokalipsa, byśmy byli samymi ludźmi na świecie. Nikogo. Nawet zwierząt na polach nie było. Co to wyobrażacie? Gdzieś tam czasami krowy i konie, co ja idę, co dziesiąty kilometr. A tak nic. Zero prac na polach, zero samochodów. Przyjeżdżaliśmy przez, przez wioski, nikogo w obejściach. Pusto. To przy granicy z ruskimi. I pytanie było takie, czy, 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 czy ludzie stąd powyjeżdżali, bo się boją? Nie wiem. Piękne miejsce. Ja jestem pierwszy raz na Mazurach, jeszcze nigdy tu nie byłem. Także dla mnie to jest zupełna nowość. Ja jak spędzałem wakacje, to były to albo Bałtyk, gdzieś tam Pomorze Zachodnie, albo Karkonosze, tak? Moje regiony. Nad jeziorem takim jak Mazurskie nigdy nie byłem na wakacjach. Pierwszy raz jestem. pięćdziesiąt lat na karku? Nie wszystkiego trzeba spróbować, nie? O. Towarzystwo do kawy na kolanach siedzi, grzeje, <laughs> chociaż jest naprawdę ciepło. Założenie wakacyjne jest takie, że nie myślimy o troskach i problemach. One tam gdzieś z tyłu głowy siedzą, ale daleko na razie, zamknięte na kluczyk. A my po prostu cieszymy się swoim towarzystwem tutaj. Będziemy jakieś relacje pewnie wrzucać, co, gdzie, jak zobaczymy. Chcielibyśmy się z wami podzielić tym, co zobaczymy, chociaż podejrzewam, że wielu z was było tutaj kiedyś, być może, może nie akurat w tym miejscu, ale w tych, tych najbliższych tutaj nam rejonach. Ale mówię, ja jestem nowicjuszem tutaj. Dla mnie to jest zupełna nowość, zupełnie nowe krajobrazy, także ja się będę cieszył każdą chwilą i każdym nowo zobaczonym miejscem. Mam taki zamiar. Także trzymajcie się cieplutko do później. Ci, co idą do pracy, spokojnej, miłej pracy.
No i tyle. My odpoczywamy. Boże, jaka cisza. Jakie to niesamowite wrażenie, że słychać tylko odgłosy zwierząt i gdzieś tam, het, tam, tam daleko, gdzieś samochód przejedzie. Pojedynczy, naprawdę tutaj nie ma ruchu. Siedzę tutaj od godziny mniej więcej siódmej i tylko parę samochodów przyjechało. Z jednej strony chciałbym tak mieszkać. Takie było kiedyś moje marzenie, że miałem nadzieję, że sobie otworzę gdzieś tam jakiś ośrodek i, i, i nie wiem, zbuduję dom może i, i będę coś takiego prowadził. Z drugiej strony plany się potoczyły inaczej. Przepraszam za tą rękę, ale chcę telefon sobie odłożyć. Bo mi już ręka zdrętwiała. Nie wiem, czy mnie widzicie. Nie widzicie mnie dobrze. Ale może się coś uda zrobić. Poczekajcie chwilę. O, tak będę siedział. Były kiedyś nawet takie plany w latach dziewięćdziesiątych, koniec lat dziewięćdziesiątych, początek dwutysięcznych, gdzie w Karpaczu wiem, że za bezcen, za bezcen, biorąc pod uwagę ceny ówczesne i dzisiejsze, oddawano w dzierżawę lub sprzedawano ośrodki wczasowe, domki yy, pozakładowe, jak zakłady pracy mieli. I naprawdę można było za śmieszne wtedy pieniądze kupić ośrodek, tylko trzeba było to wyremontować, włożyć w to pracę, chęć i, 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 i otworzyć własny taki biznes, tak to nazwę. I były takie plany w mojej głowie. Ze znajomymi żeśmy takie plany snuli, wziąć kredyt razem i, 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 i coś takiego zrobić. Nie udało się. Dobrze? Nie wiem. Źle? Też nie wiem. Po prostu się życie inaczej potoczyło, tak? Może gdyby tak było, to bym w tym, w tej chwili, w tym momencie nie był w tym miejscu, gdzie jestem. Z takim fajnym kićką na kolanach. Z cudowną żoną i, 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 i z fantastyczną córką, która, która przeszła swoje tutaj. Może nie miałbym, znowu będzie gówno burza, ale mam to gdzieś, nie miałbym fajnego syna, z którym się ułożyło jak się ułożyło. Dobrze, źle, neutralnie myślę. Tak? Mój syn idzie w październiku na studia się dostał. Cieszę się z tego bardzo, trzymam za niego kciuka, będę go wspierał w tym. Niech mu się powiedzie. Niech mu się powiedzie jak najlepiej. Szkoła i, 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 i ambicje zawodowe, które on ma. A muszę się pochwalić, że szkołę, którą skończył i, i studia, które być może będzie kontynuował jako kontynuacja tej szkoły, to jest to, co ja mu zaproponowałem, kiedy skończył szkołę podstawową, żeby szedł w tym kierunku, żeby szedł właśnie na, na, na tą, tą logistykę i spedycję, bo była taka możliwość. Co, Kiciuś, pochwalisz się? Hmm? Tak? Tu jest Kicia. O.
O, nie wiem, jak się nazywa kiciak, ma na imię, ale jest tu trochę kotów i są bardzo, z tego co widzę, przyjazne. O, tak? Mój syn jest fanem kot, jest kociarzem, fanem kotów, ma w domu kota. O, to jest... To mi się, to mi się w kotach podoba, czego psy nie mają, bo ja miałem cały czas, całe życie psiarzami byłem. Wszystkie moje psiaki, ja miałem duże psy. Alaska Malamut, Boxer, teraz Akita, miałem raz czy dwa kundelki malutkie. No nie przepadały za takimi rzeczami. Nie było czegoś takiego, <laughs> że wskoczyły ci na kolana, mrucząc i, i, i mrrr, nie? Tak jak ona to robi, czy on, nie wiem. No ale trudno oczekiwać od czterdziestopięciokilowego malamuta, żeby wskoczył na kolana i coś takiego <laughs> robił. Dobra, koniec gadania. Trzymajcie się cieplutko, spokojnej pracy, spokojnego dnia. Weekend się zaczął. Niektórzy mają wolne przecież dzisiaj, widzicie? Dzisiaj sobota, nie wszyscy do pracy. Dlatego może taka cisza tutaj jest. Ludzie do pracy nie jadą. Widzicie, jak mi się dni pomieszały. To jest takie właśnie oderwanie od, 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 od codzienności, dnia, co, i, i, i dnia codziennego i, i problemów. Co robi to uczucie. Trzymajcie się ciepło.